Masażer dłoni posiada poduszki powietrzne, które dostosują się do Twojej ręki i Twojego nadgarstka. To masaż uciskowy, obejmujący całą dłoń i Twój nadgarstek. Funkcje podgrzewania i utrzymywania stałej temperatury to ważne, bo podczas masażu temperatura wspomaga rozluźnienie mięśni. Jest lekki, niewielki i poręczny, dlatego możesz go zabrać tak naprawdę ze sobą wszędzie. Do biura, do pracy. Wtedy, kiedy od pracy na komputerze bolą Cię dłonie, ręce, nadgarstki, możesz błyskawicznie wymasować swoje dłonie. Możesz go zabrać w podróż ze sobą na wakacje, a nawet do pociągu. Jego perfekcyjny ergonomiczny kształt dostosowuje się do Twojej dłoni, do Twojego nadgarstka. Stymuluje receptory dłoni, masuje dłoń i nadgarstek. Wspomaga walkę z R Z S em, czyli reumatoidalnym zapaleniem stawów, a to ważne, bo niezbędne są wtedy masaże rozgrzewające i uciskowe. Wspomaga walkę z przykurczem dłoni czy napięciem mięśniowym. Pomaga osobom cierpiącym na ból tenisisty czy rowerzysty, nieważne czy ten sport jest wykonywany zawodowo, czy liści, księgowi, czy inne osoby pracujące za klawiaturą komputera. Pobudza receptory dłoni. Masażer dłoni to relaksujący masaż dłoni i nadgarstka. Zawsze wtedy, gdy go potrzebujesz i tam, gdzie go potrzebujesz.